Siema, witajcie w drugiej części ciekawostek z Hogwarts Legacy i w dzisiejszym odcinku zaczynam od easter egga dotyczącego Severusa Snape'a. Podczas misji, w której odkrywamy pokój życzeń, przez chwilę możemy zobaczyć figurkę, która jest łudząco podobna właśnie do tej postaci. W tej toalecie znajdziemy eliksir i jest to odniesienie do drugiej części Harry'ego Pottera, w której Hermiona tworzyła eliksir wielosokowy w łazience jęczącej Marty.
Ale żeby się upewnić, potrzebny jest eliksir.
Oświeć mnie, czemu warzymy eliksir w środku dnia i to w toalecie dziewczyn? Co będzie, jak nas nakryją?
Jedno z zadań pobocznych, które znajdziemy w tym miejscu, bezpośrednio nawiązuje do słów Rona, również z drugiej części Harry'ego.
Hello. Talking to myself. I'm Clementine Willow Charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it.
Idziemy.
O!
Słyszałeś, co powiedział Hagrid? Mamy iść za pająkami.
Lecą do zakazanego lasu. Czemu pająki? Dlaczego to nie mogą być motyle?
Podczas misji w bibliotece możemy wejść w interakcję z jedną z książek i okazuje się, że jest to ważna księga w świecie Harry'ego Pottera, która opisywała instrukcje dotyczące tworzenia i zniszczenia Horkruksów.
Secrets of the Darkest Arts. I'm impressed.
Obok ciekawostki dotyczącej Dark Souls z pierwszego odcinka znajdziemy poziomo położone nagrobki, co nawiązuje do gry Elden Ring. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko, dzięki, że oglądaliście, cześć!